Z tym, co powiedzieć w takich sytuacjach wyjątkowych, coś chyba mi uciekło, jest. Dlatego, że jest zbyt wiele rzeczy, które chciałbym powiedzieć, a przecież wy nie, nie przyszliście, żeby słuchać zapowiadacza, tylko posłuchać tego, co się będzie działo na scenie. No ale kilka słów powiedzieć trzeba. No jak doskonale wiecie, bo z konkretnego powodu tutaj się spotkaliśmy, świętujemy dzisiaj piętnastolecie pracy, tudzież zabawy scenicznej naszego przyjaciela wieloletniego salonowego, którego znacie, lubicie doskonale, pamiętacie, kojarzycie, bo, bo na tych naszych scenach i jeszcze w klubie muzycznym Weekend i tutaj w Starym Klasztorze, na dole, na górze, tutaj na tej sali, na tej scenie takiej sezonowej w Atrium, Michał, już nawet nie będę liczył, bo to już jest nie do policzenia chyba, nie do odtworzenia ile razy. W dawnych czasach no taka podpora też oprócz tej koncertowej, no taki nasz główny zawodnik afterowy, jak pamiętacie, jeszcze z tych czasów weekendowych. No można by tutaj tych wspomnień mnożyć. Chciałem tylko pewien taki kontekst nadać, że, że to wcale nie przypadek. Jestem bardzo szczęśliwy, że Michał nie tyle wybrał, bo, bo, bo jak gdyby w ogóle nie poddawał jakimś rozważaniom tej kwestii, gdzie ten benefis urządzić. Bardzo się cieszę, że, że, że postanowił świętować to z nami w tej, w tej w naszej przestrzeni, z nami jako publicznością salonową. To też jest dla mnie osobiście i myślę dla was jakaś taka wartość dodana. Jak się domyślacie, no dzisiaj wieczór w całości do, należący do Michała, którego wspierać będzie oczywiście Judyta, małżonka, która od lat też instrumentalnie, muzycznie i w każdy inny sposób Michała wspiera. Będą po drodze jakieś niespodzianki. Ja przed tym wieczorem nie usiłowałem nawet dowiedzieć się, co Michał przygotował, bo nie chciałem sobie sam też pewnych zaskoczeń tutaj darować. Natomiast no, myślę, że będzie, znacie Michała, będzie wesoło, będzie, będzie na pewno momentami pewnie iście kabaretowo. Natomiast będzie też wzruszająco, będzie też, myślę, tak momentami nawet dość, dość refleksyjnie, no bo czasy mamy takie, że nawet kiedy się śmiejemy, to często jest to ten śmiech przez łzy. Będziemy robić przerwy, które się przydadzą i wykonawcom, i, i wam. O tych momentach będzie już Michał tutaj ze sceny, będzie nimi dyrygował, będzie tutaj moderował te, te, te wydarzenia. No to cóż, pozostaje mi oddać was w ręce wyrośniętego piętnastolatka Michał Wilgocki.